Wszystkich.
Ur, ury, urywki, urywki z rozrywki.
Dziś środa.
Tak, dlatego mnie nie ma. Przepraszam bardzo, musiałem wyjechać nagle.
Czyli, że teraz pana nie ma?
Nie ma mnie, nie ma mnie. Też nie wiem, dlaczego ja tu jestem, ale jestem. Magia radia.
Taka koincydencja, wie pan, za, zaszła.
Taka.
Ja do końca nie rozumiem tego słowa, ale myślę, że ona jest na miejscu.
To korzystając z tej, co właśnie koincydencji, to ja zagram. O, tak zagrałem.
To najprawdopodobniej redaktor Filip Jaślar.
Tak, wielki nieobecny <laughs> dzisiejszego poranka.
Wszyscy żałujemy, że go nie ma z nami, ale proszę.
Dzień... Ja naprawdę, ja przyniosę usprawiedliwienie. Szanowni Państwo, jestem przemęczony intelektualnie. Śledzę sprawy państwowe, obserwuję, interesuję się i, i nic nie rozumiem. I to mnie intelektualnie wyczerpuje. Pociesza mnie fakt, że ludzie wybitni z dużo wyższym, wyższym wykształceniem niż moje też nie rozumieją. Przemęczenie intelektualne bardzo mi doskwiera. Ukojenia szukam w muzyce. Samo granie nie jest procesem wolnym od aktywności intelektualnej. Granie mnie nie relaksuje, ale słuchanie muzyki już tak. Oczywiście nie każdy gatunek pozwoli odpocząć przepracowanym zmysłom. W fugach Bacha nie znajdziemy intelektualnego wytchnienia. Słuchając fug będziemy zachwycali się genialną prostotą tematu, pracą kontrapunktu, melodiami w inwersjach. Nasz mózg będzie analizował, zachwycał się. Jednym słowem nici. Nici z intelektualnego odprężenia. To może małą fugę dla Państwa? Intelektualnego wytchnienia zacząłem szukać w piosenkach. Trafiłem na utwór Ryszarda Makowskiego, zaliczanego do nurtu satyryków niepokornych. To chyba jakiś taki stary podział był. Utwór będący satyrą na powstały niedawno Komitet Obrony Demokracji, którego znakiem jest noszony w klapie opornik. Cytuję fragment piosenki. Zostawcie w spokoju opornik, bo do was pasuje obornik. Tak śpiewa pan Makowski. No uśmiałem się jak norka, ale intelektualnie piosenka mnie nie zrelaksowała. Postanowiłem poszukać wytchnienia w piosenkach w języku angielskim. Nie zrozumiem ani słowa, odprężę się, pomyślałem. No i faktycznie Riders on the Storm zespołu The Doors zadziałał. Riders on the Storm zadziałał nawet za bardzo. Ten siedmiominutowy, transowy utwór nie tylko mnie odprężył. W piątej minucie piosenki siedziałem, zwrócony twarzą do narożnika pokoju i miarowo się kiwałem. Wpadłem w stupor, w odrętwienie, w najwyższy poziom umysłowego relaksu. Uratowała mnie małżonka, puszczając piosenkę intelektualnie pobudzającą. Zostawcie w spokoju opornik. Ale są również dobre strony intelektualnego przemęczenia. Otóż, panie Marcinie, wymyśliłem dowcip. Pierwszy raz w życiu, znaczy też nie wiadomo, o co w nim chodzi, ale jest mój. Rozmawiają dwie koleżanki. Wiesz, mój mąż pije już tylko wiśniówkę, żurawinówkę i cytrynówkę. I tak się zastanawiam, czy to jeszcze alkoholizm, czy już wegetarianizm.
To koniec jest. To ja, ja muszę odpocząć.
Dobre!
Aby do świąt. Dziękuję.
To już niedługo. Będzie pan zadowolony.
I wypoczęty.
Filip Jaślar. Gdziekolwiek jest. Dziękujemy.
Dziękuję.